Dzień dobry kochani. Dzisiaj króciutki odcinek. Jesteśmy na przełęczy Sella, Sella Pass. Idziemy sobie zrobić mały spacerek. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia około. Teraz troszkę jest pochmurno. Zapowiadali jakieś deszcze, może przelotną burzę. Zobaczymy. Na razie nie pada, jest troszkę chmur. Gdzieniegdzie przebija się światło. Może uda nam się zrobić kilka kadrów. Chodźcie, idziemy. Dosłownie kilka metrów od parkingu już widzę fajny kadr. Mamy fajne, ciemne chmury. Tam mamy fajnie przebijające się słońce, takie miejsca, gdzie to słońce oświetla nam te szczyty. Bardzo też fajne szczyty, troszkę przypominające właśnie zbocze Secedy. Bardzo fajne, takie piękne, zielone szczyty pochylone mocno. Świetnie to wygląda. Zrobimy sobie bracketing ekspozycji prosto z ręki, bo czemu by nie? Bracketing ekspozycji, trzy zdjęcia co jeden E V. Ja sobie przyłożę muszlę oczną do oka, żeby mieć większą stabilizację tego obrazu. Wykadrujemy sobie ten kadr. Myślę, że mniej więcej coś takiego będzie fajnie. Wam pokażę ten kadr za chwilę, jak już go zrobię. Mniej więcej pięćdziesiąt milimetrów. Staram się nie prześwietlić, e, tych chmur. Wyostrzam sobie właśnie na tych zboczach po drugiej stronie. Fajnie kadruję na pierwszym planie. Taki lekko wciągający oko, mm, takie zbocze zielone. Bardzo fajnie to wygląda. Wyostrzam. Wstrzymuję oddech i mam dwie sekundy opóźnienia, także wstrzymuję oddech na te dwie sekundy. Staram się nie ruszać. Jedna setna, F siedem jeden. Powtórzę sobie ten kadr. Myślę, że spokojnie wykorzystamy albo jedną z tego klatkę, albo ewentualnie możemy też wykorzystać wszystkie trzy Lightroom. Myślę, że spokojnie sobie z tym poradzi. Na razie I S O sto, w razie co nie boję się podbić tego I S O do czterystu czy sześciuset. Nie ma problemu. Szczególnie jak będziemy robić bracketing, bo przy bracketingu jednak używamy danych z trzech zdjęć, także myślę, że będzie lepiej. Dobra, idziemy sobie dalej. Powiem Wam, kochani, że taka pogoda troszkę pochmurna, z takimi właśnie dziurami jest świetna, bo mamy dużo czasu, aby fotografować. Nie jesteśmy ograniczeni do tego zachodu słońca. Dużo się dzieje, dużo fajnych rzeczy. Za mną, zobaczcie, przepiękne Sassolungo, które w tej okolicy prawie z każdego miejsca jest widoczne. Bardzo fajna góra, bardzo specyficzna. Łatwo ją dostrzec i poznać, jeśli już parę razy ją widziało. Ale A propos tej pogody. Takiej pogody spodziewam się jesienią, kiedy planuję wyjechać do Szkocji. Koniec września planuję wyjechać na kilka tygodni swoim kamperkiem do Szkocji, aby wreszcie, wreszcie pofotografować wymarzoną Szkocję. Anglia, Szkocja to moje wymarzone miejsca, gdzie chciałem fotografować, także muszę przyzwyczaić się do takiej nie najlepszej pogody. No dobra, idziemy. No dobra, kochani, jesteśmy jakąś godzinę później. W międzyczasie, jak szedłem tutaj, ponieważ jestem blisko samochodu, rozpadało się. Miało się rozpadać, ale myślałem, że może jednak przejdzie bokiem. No i całkiem mocno zaczęło lać. I było buro i ponuro, nie tak jak teraz pięknie. Także cofnąłem się do samochodu. Akurat też przyjechała fajna Polka, z którą sobie chwilę ucięliśmy miłą pogawędkę. Troszkę się zagadaliśmy, ale już wracam do fotografowania. Jesteśmy troszkę dalej niż ostatnio się rozstaliśmy. I zobaczcie, te górki, które przed chwilą fotografowałem, którego, które zdjęcie już widzieliście. Zobaczcie, jak teraz magicznie wyglądają. No jest przepięknie, po prostu jest naprawdę przepięknie. Światełko mamy magiczne na tych szczytach. I zrobimy sobie jakieś fajne zdjęcie, bo czemu by nie? Chodźcie, pokażę Wam. No dobra, złapmy sobie ten kadr. Mniej więcej wyłączmy wszystkie wspomagacze. Mniej więcej ten kadr chciałbym, żeby był coś takiego. Troszkę tego pierwszego planu. Te boczne zbocza fajnie ściągają nasz wzrok do środka. Delikatnie szerzej, żebyśmy jeszcze złapali, zobaczcie, te chmury ciemne na górze, trochę żeby dodało nam to klimatu. Potem może nawet je wyciągniemy. Tym bardziej, że ten pierwszy plan nie jest tu taki istotny, bo nie jest taki fajny. Te góry w tle są fajne. Myślę, że coś takiego jak teraz możemy złapać. Troszkę tego na górze tych chmurek. Może wypoziomujmy troszkę lepiej ten aparat. Chociaż nie będzie to aż tak ładnie wyglądać. Lek-, lekki skos nam nie zaszkodzi. Ustawmy sobie teraz przesłonę na już F osiem. Dobra, włączę sobie informację o prześwietleniu. Dobra, i zrobimy sobie bracketing, bo czemu by nie. Nie wiem, czy wykorzystam wszystkie zdjęcia, ale może będę chciał, może nie. Dobra, zrobiło nam się jedna setna F osiem. Oj, I S O czterysta, bo wcześniej ustawiłem. Zróbmy to porządnie, tak jak powinniśmy, na I S O sto, żeby mieć lepszą jakość. Czemu by nie? I S O sto, F osiem, no to teraz ten czas będzie totalnie inny. Jedna, powiedzmy trzydziesta, ta bazowa ekspozycja.
Dobra. No powiem Wam, że takie warunki to lubię, naprawdę lubię. Coś się dzieje na tym niebie, słoneczko, kolory. Jest bajka, naprawdę jest bajka. Tu jeszcze mamy mm, Stella Towers, czyli wieżę tutaj, ale nie wiem, czy jest tu fajne światło. Dosyć płasko jest, jakiś kadr pewnie uchwycimy, żebym miał gdzieś pamiątkę z tego miejsca, ale to za chwilę. Na razie jeszcze rozejrzę się, co tu ciekawego widać i zobaczymy, co by tu uchwycić. Cześć, mam na imię Paweł i serdecznie witam Cię na moim kanale. Jeśli pasjonuje Cię fotografia, edycja zdjęć, a także chciałabyś wybrać się ze mną na fotograficzne wyprawy, to jesteś w idealnym miejscu. Zanim przejdziemy dalej, proszę zostaw łapkę w górę i skomentuj film poniżej. Twoje opinie i sugestie są dla mnie niezwykle ważne, ale także pomagają w rozwoju tego kanału. Jeśli masz pomysły na tematy, które powinienem poruszyć w przyszłych filmach, albo chcesz polecić miejsce, które powinienem odwiedzić, daj znać w komentarzu. Chcę też zaprosić Cię na mój najnowszy kurs Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębimy tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować i przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, by rozwinąć swoje umiejętności. Więcej informacji o kursie znajdziesz na mojej stronie slowik kropka e u w zakładce kursy. Oprócz kursów na mojej stronie znajdziesz także wyjątkowe presety i narzędzia, które ułatwią Ci pracę zarówno nad zdjęciami krajobrazowymi, jak i portretowymi czy ślubnymi w Adobe Lightroom oraz Adobe Photoshop. Dobra, nie zanudzam, wracamy teraz do dalszej części filmu. Jak pewnie widzicie za mną, tam też jest pięknie Sassolungo, ale ja chciałem sfotografować tutaj e, takie wieże na przełęczy Sella, które są. To się nazywa bodajże Torre del Sella, coś takiego. I stąd mamy, to jest bardzo blisko przełęczy, także to też jest fajny kadr dla osób, które nie chcą daleko chodzić, nie mogą, zdrowie im nie pozwala z różnych powodów. Macie kiepską pogodę, nie chcecie ryzykować, że zmokniecie, to tu. Zawsze możecie przyjść nawet z parasolką parę metrów od samochodu, tak jak ja mówiłem, zaczęło padać, po prostu się cofnąłem. I tu myślę, że też fajnie to będzie wyglądało. Mamy piękne zbocze, mamy tę wieżę i jeszcze taką fajną małą iglicę, która mega fajnie wygląda. Dobra, rozstawimy sobie statywik i znajdziemy tu jakiś kadr. Troszkę, zobaczcie, jest nierówno, bo chcę tą ścieżkę też złapać, która będzie nas prowadziła dalej i może mi się uda umieścić tu samego siebie. Nie zabrałem teraz syna, także nie mam modela, Ale może sam zapozuję i zostanę swoim własnym modelem. Dobra, chodźcie, pokażę Wam ten kadr. No dobrze, to ten kadr, kochani, będzie wyglądał coś takiego, zobaczcie. Mamy tutaj sobie ścieżkę, która prowadzi nasze oko od lewej strony. Mogłem ją umieścić centralnie, ale myślę, że fajnie jest człowiek, bynajmniej na, u nas Europejczyk, Polak, czyta od lewej do prawej i fajnie jak coś nas wprowadza od lewej, a nie od środka czy od prawej. I w tym przypadku ta ścieżka, zobaczcie, bardzo fajnie nas wprowadza tu od lewej i potem, zobaczcie, pokażę Wam bez żadnych tam wspomagaczy. Od lewej nas wprowadza, lekko sobie robi taką literkę S, zakręca i prost na tę wieżę nas kieruje. I teraz oczywiście będzie bracketing. Zrobimy sobie najpierw fotografię bazową, taką, aby nie prześwietlić tu nic, bo mamy troszkę gdzieś tam jasnych chmurek na tym niebie. To oczywiście nie będzie jakiś wypaśny kadr dzisiaj, bo nie mamy wypaśnego światła, ale ja w tym miejscu już kiedyś chodziłem, nie robiłem zdjęć teleaparatem, tylko raczej gdzieś telefonem turystycznie. I teraz staram się te wszystkie miejsca sobie dokumentować, znajdywać tu kadry, żebym następnym razem, kiedy sobie już przyjadę, tak samo jak teraz jeżdżę już w miejscach, w których byłem, czy Passo Giau, czy na przykład Seceda, czy właśnie Monte Mondeval, Zaciampak, miejsca, w których byłem, teraz czuję się jak u siebie w domu, tam już mam swoje kadry, wiem czego, co mogę zrobić, w jakich warunkach i tam mogę sobie eksperymentować z nowymi kadrami, a tu właśnie szukam tych nowych kadrów, chodzę, szukam, a wiecie, że ja lubię takie właśnie kadry, na których też jest człowiek, jest jakaś ścieżka i tutaj to myślę, że fajnie zagra. Wyprostujemy sobie. Dobra, ta ścieżka nas będzie wprowadzała. Dalej mamy ślicznie tę wieżę. Teraz ja sobie wyostrzam na wieżę F osiem. Myślę, że jedna dwudziesta piąta. Robimy ten kadr. Teraz wejdę sobie w menu i wyłączę sobie to, tylko włączę sobie zwykłe fotografowanie. To jest nieistotne. Teraz sobie wejdziemy w menu fotografowanie z interwałometrem i tu klikniemy sobie włącz i będzie tak. Czas opóźnienia fotografowania będzie pięć sekund, czyli on pięć sekund odczeka i zacznie fotografować. I weźmiemy interwał nagrywania jedna sekunda, czyli co sekunda będzie robił zdjęcia. Ilość zdjęć jest nieistotna. Czułość śledzenia auto exposure też nie jest istotna. Ja sobie ustawię ostrość w tym miejscu gdzieś na ścieżce. Teraz rozjaśnimy sobie to zdjęcie, bo mamy już chmury, mamy już resztę. Tu potrzebujemy tylko pierwszy plan, ewentualnie właśnie z tymi górami. Zobaczcie, myślę, że coś takiego będzie spoko. Ja będę chciał być właśnie w tym miejscu gdzieś. W tym miejscu sobie wyostrzam, blokuję ostrość. Zdejmuję sobie teraz plecak, bo będę szedł bez plecaka, niepotrzebny mi jest. I idę sobie pochodzić. W tym samym czasie tu aparat będzie robił zdjęcia.
Sprawdźmy sobie, co teraz nam wyszło. Cofamy sobie te klatki. Dobra. Jestem tak, ja tyłem, bo pomyślałem, że może będzie fajnie, jak ja będę wprowadzał do tego kadru. Bo myślę, że w tym miejscu całkiem spoko może być. Taki tyłem. Zobaczmy, jak ja tu wyglądam w przybliżeniu. Spoko, jest ostro. Całkiem fajnie to wygląda. Mogę być też przodem też iść. Mm, nie wiem, chyba tyłem będzie nawet lepiej. Gdzieś w tym miejscu. Zobaczymy na większym ekranie, ale całkiem mi się podoba ta koncepcja tutaj, Wam powiem. Z tą osobą idącą właśnie. Ale właśnie chyba idącą plecami, bo to bardziej będzie nas wciągało do tego widoku i bardziej będzie pokazywało, że ktoś gdzieś idzie. Zobaczcie, to też fajnie wygląda. Ten kadr, tu taki dalszy. Zobaczymy, który wybiorę jeszcze. Jeszcze będę musiał się zastanowić na dużym ekranie. Ale dzięki temu, że mamy ten kadr, możemy sobie wykorzystać ten pierwszy plan, a tutaj dalej z bracketingu wykorzystamy sobie to niebo i złączymy to. Myślę, że będzie całkiem spoko kadr. Wiadomo, o jakimś wschodzie czy zachodzie, jakby jeszcze było słoneczko, hmm, byłoby bajka. Zobaczymy, bo gdzieś tam się troszkę rozpogadza na, na horyzoncie. Zobaczymy, czy to słońce gdzieś się zdoła przebić tutaj. Dobra, poszukajmy sobie jeszcze jakiegoś innego kadru. Mamy niesamowite chmury i klimat, tylko jakoś nie widzę w tą stronę kadru. Dobra, muszę coś poszukać albo po prostu samo to niebo sfotografujemy, bo wygląda to naprawdę, zobaczcie, rewelacja. Zobaczcie, takie skały znalazłem. Myślę, że one fajnie będą wyglądały na pierwszym planie. Muszę tylko sobie znaleźć jakieś fajne ułożenie tych skał w relacji właśnie do tego nieba. Dobra, idę poszukać czegoś. Oczywiście aparat w dłoń, żaden statyw i szukamy. Po prostu szukamy, jak ten pies z nosem <laughs> wywąchujemy jakiś fajny kadr. Mam nawet chyba kadr, który możemy na początek spróbować. Dobra, muszę przynieść tu statyw i zobaczymy. Myślę, że mam fajny kadr. Na pierwszym planie będziemy mieli takie fajne skałki, dalej kawałek Sassolungo i te piękne kolory na niebie. Wygląda to magicznie i tu mamy jeszcze takie warstwy szczytów mniejszych. Baj, bajka, naprawdę wygląda to bajecznie. Chodźcie, pokażę Wam, jak sobie skadrowałem to.
Aparat dosyć nisko i zobaczcie, te skałki będziemy mieli na pierwszym planie, tak jak widzicie na tym zdjęciu. Dalej mamy szczyt i co najfajniejsze, zrobiłem tak, że nie chcę widzieć czubka tego szczytu. Chcę, żeby to było po prostu wielka góra. Wtedy nie widzimy, jak ten szczyt jest wielki, ale widzimy, że on jest mega wielki. Może jeszcze jest większy, a to jest już prawie koniec. I zobaczcie, tutaj te skały imitują to. Zobaczcie, tu mamy niżej, też mamy tu taką skałę wyższą. Mega fajnie to wygląda. Ja oczywiście F osiem, myślę, że tu zrobimy sobie F jedenaście nawet. I zobaczcie, teraz postaram się nie przepalać tego nieba, czyli dosyć ciemno. Będzie tu duża różnica. Także po pierwsze wyłączmy sobie ten interwałometr, który wcześniej używaliśmy. Teraz wejdźmy sobie w ustawienia, przejdźmy sobie do bracketingu ekspozycji, weźmiemy sobie pięć zdjęć co dwa E V, czemu by nie, wyostrzamy na tych szczytach w tle. I przypuszczam, że przy F jedenaście to powinno wszystko być ostre. Spróbujmy. trzy, cztery. Raz, dwa i robią się kadry. A zobaczcie, jak to wygląda bajecznie. Naprawdę jest cud. Zobaczcie, mamy wszystkie detale tu uchwycone, wszystkie szczegóły i w jasnościach, i w cieniach. I myślę, że zrobimy sobie drugie, drugie naświetlanie na te, em, skałki na pierwszym planie. Chcę je też mieć wszystkie ostre, bo może być tak, że będziemy musieli sobie zrobić focus stacking w Photoshopie i ten pierwsze skałki sobie wziąć ostrość z jednego zdjęcia, a potem ostrość na tło z drugiego. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Jest petarda. Słoneczko już chyli się ku zachodowi. Zostało jeszcze dziesięć minut, ale już przegrywa tą walkę z, tu z chmurami. Na horyzoncie też są chmury, także to słońce już gdzieś się chowa za te chmury. Przestało oświetlać mi te szczyty, które jeszcze przed chwilą tu przez dosłownie kilka chwil, e, podświetliło. Te chmury zaczynają się robić bardzo szybko już takie ciemne, troszkę burę, nic ciekawego, także myślę, że to może być na tyle tego krótkiego, szybkiego odcinka z przełęczy, e, Passo Sella. Coś takiego bodajże dobrze pamiętam, nazwę Wam napiszę na dole, ale będzie też w tytule nazwa, także na pewno tu traficie. Piękne miejsce i wszystko jest dosłownie w zasięgu ręki. Tam mamy przełęcz, idziecie sobie chwilę, dosłownie kilka minutek spaceru, możecie sobie wziąć kawkę, posiedzieć tutaj z żoną, z kochanką, z mężem, z kochankiem, z kimkolwiek tu przyjedziecie. Możecie sobie spędzić miło czas o zachodzie słońca.
A same wieże, które widzicie za mną, te Torre della Sella, bodajże, o ile dobrze nazwę pamiętam, myślę, że fajnie będą wyglądały o wschodzie słońca. Ja na wschód słońca już jutro mam inne plany, ale niewykluczone, że jeszcze tu wrócimy, żeby je sfotografować, jeśli jeszcze będę gdzieś w okolicy w Dolomitach i nie będę miał innego planu na jakieś e, wschód słońca, albo nie będzie ten wschód słońca pewny, nie będę mógł gdzieś dalej iść, bo będą kiepskie warunki, to wtedy można zaryzykować, przyjechać tu i spróbować. Jeśli warunki nie będą złe, to łatwo z samochodu sobie w te kilka minut tu przyjść i sfotografować te piękne wieże. Dobra, idziemy w stronę samochodu powoli i zobaczymy, czy jeszcze coś moje oczy wypatrzą. No dobra, kochani, starczy tego dobrego. Kończymy na dzisiaj, już robiło się ciemno szybko, śmigam do samochodu. Już mnie troszkę, wam powiem, to kolano boli. W ostatnim odcinku wam też narzekałem, że troszkę poszliśmy na tą secedę i troszkę sobie już przeciążyłem je wcześniej. Ta seceda mnie troszkę dobiła i troszkę mam pod kolanem takie, hmm, trudno powiedzieć, ból. Troszkę mnie jakby napuchło, tam ścięgna, co ja tam mam, nie wiem. Coś tam człowiek ma, pewnie ktoś jest lekarzem, to wie lepiej, ale y, idę, troszkę odpocznę, bo rano chciałem też zrobić taki mały trekking, godzinkę na wschód słońca, na piękne widoki, także zobaczymy, ale to już w następnym odcinku. Dzięki, kochani, za wytrwanie do końca. Dzięki raz jeszcze.
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Two hours a day, five months in a year. Oh, I loved you too long.
Serdecznie dziękuję Wam, kochani, że jesteście tu ze mną i oglądacie te moje filmy. Jeśli chcecie wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu. Dzięki temu dotrzemy do nowych widzów. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. Przywitajcie się z wszystkimi w komentarzu. Wasza aktywność naprawdę bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. W komentarzach możecie również zaproponować tematy, które chcecie, abym poruszył w przyszłych filmach oraz miejsca, do które powinienem odwiedzić ze swoim aparatem i nagrać vlogi. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj na dole pod filmem i warto kliknąć ten magiczny dzwoneczek, aby nie przegapić ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Was też na mój kompletny kurs Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębiam tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować i przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, aby rozwinąć swoje umiejętności oraz pomóc w rozwoju tego kanału. Więcej informacji o kursie znajdziecie na mojej stronie słowik kropka e u.
Oprócz kursów na mojej stronie znajdziecie także wyjątkowe presety, narzędzia, które ułatwiają edycję zarówno zdjęć krajobrazowych, portretowych czy ślubnych w Adobe Lightroom oraz Adobe Photoshop. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!